No też. Wolniej, ale spływa. Uhu, hu, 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 hu. Na larwę kornika, panie kochany. Powiedz, kiedy by... <clears throat> O, unikatowy jaź, yy, dwa kilo. I myślę, że można sobie tutaj ten klip zapisać z samym unikatowym yy, jaziem. dwudziesta pierwsza, przepraszam, dwudziesta trzecia chyba, pięćdziesiąt jeden. Yy, niskie brania w nocy. Także... A, nie zrobiłem screena, ale to nic nie szkodzi. Jaź i typowo z holem samego jazia. dwudziesta trzecia, ile by mówiłem? pięćdziesiąt jeden chyba, tak wstępnie. O, także żeby były wszystkie unikatowe gatunki, bo z Jelcem razem nagrałem jazia, bo mi wziął jeden po drugi, także unikatowy jaź, larwa kornika, haczyk trzy zero. Markerek jest.